W dzisiejszym odcinku rozegram parę gier na serwerach arcade'owych, czyli tych tutaj. I mamy trzy tryby. Mm, zacznę od Free for All. Jest to dosłownie Free for All, czyli każdy ma to, co chce, robi to, co chce. Nie jest to jakiś najlepszy tryb. Zwłaszcza na backroomsy, gdzie połowa osób korzysta z R P G-ów albo innych wybuchających przedmiotów. No, to jest po prostu free for all. I niestety jest bardzo irytujące, zwłaszcza na backroomsach. Nie opłaca mi się grać tutaj na tym serwerze arcade'owym. Następny jest drużynowy deathmatch. Ani razu w to jeszcze nie grałem. Wygląda na fajną rzecz. Jest to dosłownie drużynowy deathmatch. Nie znożujesz mnie. Nie ma takiej opcji. Oczywiście, że R P G korzystam. Też w tym trybie, w sumie w każdym serwerze arcade'owym, po zabiciu kogoś dropią te takie rzeczy. Ajajajaj. Yy, fajne. Na pewno. Jestem jak na razie w teamie wygrywającym. A to dobrze. Próbuję kogoś znożować, ale mi się nie udaje.
Jezu, jak ja nie nienawidzę osób z R P G. Uuu, to było clean. I tego, który spami tymi swoimi daggersami. Uuu, no scope. O, próbuję znożować. Znożował kogoś. Ale ja się nie dam. Easy. Już końcówka Team Deathmatchu. Wygraliśmy. No. Je-, jeden, jedna z lepszych gier w serwerach arkadowych, na pewno. Jest to fajny tryb, ale moim zdaniem najlepszy jest Gun Game. Gun Game to jest jeden właśnie z, w sumie jakie? Nie jeden, tylko najlepszy tryb, jaki istnieje w tej grze moim zdaniem. Chociaż są czasami irytujące momenty. Jest to w większości sam chaos. Więc za bardzo się dużo nie dzieje. Oprócz samego strzelania. I na przykład eksplodujący, eksplodujących ludzi. Jest to fajny tryb, na pewno. Można tutaj też grać broniami, których się nie ma. To jest plus właśnie. Że każdy ma te same bronie. Tylko musi na nie zasłużyć.
Są też specjalne bronie tutaj dodane, jak na przykład ten taki pistolecik i ten nóż. Jak się zrobi knife killa, to gra wygrana. Easy. Na pewno fajnie się gra na tych serwerach arkadowych. Jest to jedna z lepszych do dodatków do tej gry. Jak się nie chce grać normalnych one v one'ów, to to jest idealna rzecz. Jeśli macie jakieś gry do zaproponowania lub jeśli wam się podobał odcinek, piszcie w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku.